Szanowna Pani Marszałek, Państwo Ministrowie! Z całą mocą popieram uregulowanie zawodów psychologa i psychoterapeuty oraz utworzenie samorządów zawodowych psychologów i psychoterapeutów. To projekty wyczekiwane od lat zarówno przez pacjentów, jak i przez same środowiska, które mimo że wykonują zawody zaufania publicznego, wciąż pozostają bez ram ustawowych, które zapewniłyby odpowiedzialność, standard, transparentność. Utworzenie samorządu zawodowego to nie tylko kwestia prestiżu, to fundament bezpieczeństwa pacjenta. Samorząd to realna odpowiedzialność zawodowa, kodeks etyki, system nadzoru merytorycznego i możliwość reagowania na nadużycia. To właśnie samorząd najlepiej zna specyfikę własnej profesji i potrafi zapewnić najwyższe standardy. Chciałbym przypomnieć Wysokiej Izbie, że kilka lat temu przyjęliśmy ustawę o samorządzie zawodowym fizjoterapeutów. Wówczas środowiska lekarskie również protestowały, ostrzegając przed chaosem, brakiem kompetencji, a nawet zagrożeniem dla pacjentów. A co się okazało? Po latach funkcjonowania wiemy, że samorząd fizjoterapeutów działa bardzo sprawnie, poprawił jakość usług, wzmocnił bezpieczeństwo chorych, a fizjoterapeuci zyskali należną im tożsamość zawodową. I dokładnie tak samo będzie w przypadku psychoterapeutów i psychologów. Projekty, które dziś rozpatrujemy, zakładają jasne wymagania edukacyjne, obowiązek rejestracji, ścisły nadzór nad superwizją oraz odpowiedzialność dyscyplinarną. Zawód psychologa i psychoterapeuty zostaje wreszcie prawnie zdefiniowany, co położy kres sytuacji, w której każdy mógł się za niego podawać. Dla pacjentów oznacza to jedno: większe bezpieczeństwo i lepszą jakość pomocy. Zawód psychoterapeuty i psychologa to nie jest hobby, to nie jest moda. To głęboka odpowiedzialność wobec ludzi, którzy często są w najtrudniejszym momencie życia. Państwo polskie musi zapewnić, że osoba oferująca usługi rzeczywiście posiada wiedzę, etykę i podlega nadzorowi. Zastanawiające jest jedynie, dlaczego nadzór nad tymi samorządami sprawuje minister rodziny, a nie minister zdrowia, tak jak przy samorządach lekarskim, fizjoterapeutów czy pielęgniarek. Chociaż i tak można powiedzieć, że mieli państwo szczęście, bo mogli państwo trafić pod ministra klimatu. Mam nadzieję, że w toku prac nad ustawą ten element będzie zmieniony. Wysoka Izbo, samorząd zawodowy to nie przywilej, to obowiązek wobec społeczeństwa. Dlatego popieram dalsze prace nad tymi projektami. To ustawy, które po poprawie uporządkują system, podniosą standardy i przyniosą realną korzyść zarówno pacjentom, jak i profesjonalistom. Dziękuję.
Dziękuję, panie pośle.